Tutaj od strony północnej ratusza mamy fontannę. Fontannę, która będzie usytuowana w posadzce. Ona ma po prostu nadawać na co dzień radość mieszkańcom, ma po prostu stanowić jakiś tam punkt ochłody i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony w momencie, kiedy by była potrzeba zrobienia tutaj masowej potrzeby, taką fontannę bardzo łatwo jest wyłączyć i w razie czego ludzie bez problemu mogą tam stawać w tym miejscu, nic im po prostu nie będzie przeszkadzało. Też w części północnej mamy statuę, rzeźbę niedźwiedzia. To jest element właśnie budowania tej narracji historycznej. Wydaje mi się, że warto jest w przestrzeni rynku promować właśnie niedźwiedzia jako takiego. Teraz patrzymy na deptak Wojska Polskiego. Tutaj na samym końcu, tym zachodnim, właśnie jest przewidziana przez nas, zaproponowana przez nas pierwsza statua, pierwszy pomnik, bo akurat w tym miejscu miałby stanąć Michał Flandrin, czyli projektant, pierwotny projektant miasta Rawicza. I podobnie się dzieje też tutaj w przypadku deptaka siedemnastego stycznia. Na tym najbardziej wysuniętym fragmencie od wschodu mamy właśnie kolejną rzeźbę. Jest to statua tym razem założyciela, ojca tego miasta, hrabiego Przyjemskiego. Oni we dwóch mają po prostu w jakimś tam sensie witać wchodzących w tę strefę pieszą Starego Miasta. I z jednej strony, z drugiej strony ma ich obecność właśnie w historii miasta być w ten sposób podkreślona.